Jestem, jestem, nic ci nie będzie.
No i git, a nie jakaś Natalii. Nie no, Natalii tak bym nie wziął. Znaczy weźmiemy Natalii, ale na to wędkowanie do Grzesia potem.
czternaście sto trzy.
zero zero osoba chętna do przyjęcia superwizora.
Czy musisz tak biegać?
Przejmij.
W takim razie przejmuję superwizora.
Stefan i Teresa. Jej sukienka dziś niebieska. Pole i koszuleczki.
Pozdrowienie od Shelbiego, nie!
Się poruszać, e, jakim autem
Ile za dwa tysiące paczek kokainy, czternaście kałasznikowów z tłumikiem, jedenaście M cztery, siedem ładunków wybuchowych przyklejonych C cztery i jakieś jedenaście tysięcy paczek metamfetaminy.
Czekaj, czternaście... O! Czekaj, sekunda, muszę wyciągnąć kalkulator.
A, no i jakieś trzysta pistoletów.
Blokada!
Blokada! Przepraszam za krzyk, pomyliłem radio, nie radio.
Wjeżdżamy, odbijamy na...
Ja pierd...
Przecinamy Spanish Avenue, wjeżdżamy na parking.
Ja kupikuję, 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 mam kupika. Chcieli...
Możesz, możesz.
Lewo, lewo.
O co, o co wam chodzi teraz? Specjalnie nie kupikowałem, bo to jest jeszcze bardziej broken.
Prawo są, prawo są.
Będziemy wracam na szpital, za dużo tam jednostek.
Podduś się, nie podduś się! O Jezus.
O ku... Przepraszam!
Mocno.
Ty, ale ja chciałem z tasera!
Oj, chyba nauki były brane.
Nie bardzo masz chyba do kogo. Czekasz jednostki.
O, o je, ła, ła.
Zostałem skakowany. dziesięć pięćdziesiąt.
Piku, piknął, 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 lewo.
Lewo, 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 lewo.
Z tej wieży już zlazł?
Nie.
Leży?
Leży, leży, dobrze.
Leży, leży.
Wieża cały czas strzelają.
Bunkier, bunkier.
Ja dostałem hita.
Bunkier, podchodzą, bunkier.
U mnie jest gdzieś gość.
Bunkier podchodzą.
Nad tobą, no.
Ty, ale ktoś we... prawie mój by mnie za...
Blisko, od prawej blisko, no.
Yy, dostałem.
Dostałeś?
Leżę, heada, bunkier.
Leży kolejny.
Dwie osoby.
Leży kolejny.
Ten za bunkrem co był?
Tak, ten za bunkrem u mnie co był.
Zajebiście. Góra został.
Ja widzę
Góra został. Podbiega, podbiega, prawo, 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 prawo.
I z środek macie jedną osobę.
Leży prawo.
Leży, środek, środek leży.
Góra.
Środek autobus leży.
Góra został.
Prawo strona, bijecie go, prawo, prawo, bijcie go.
Leży?
Został, został.
Leży.
Zajebiście.
Holownik za holownikiem skręciliśmy w lewo na południe.
Uliczka.
sto dziesięć zakończenie interwencji na jubilerze przekazuje.
Dobra. Idę im wy...
Jak to jak wygramy? Pewnie. Mogę je stanie na głowie, nie ma problemu. Jak...
Dwójkę pierdolnąłem od razu. Ale ten R P G człowieku stresuje, Jezus.
Co to strzelało?
trzysta czternaście plus dwa siedem sześć na twoje dziesięć dwadzieścia.
Co jest ty? Dziękuję, Pawix.
Next down.
trzy zero trzy plus dwa, reagujemy i ty około dziesięć sekund.
Co się stało? Janek! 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 Szybko! Mrówki go wdupcyły!
No i pasuje!
Pasuje!
No wracaj do Detective Unit.
Proszę bardzo.
Okej. Okej. Gdzie na drodze? Tutaj?
Nice. Nie wiem, jak to zrobiłeś, ale nice. Ale dymy.
A i my takie... Kurwa, czy ty leżysz?
O, troszeczkę głośniej dam, dobra. Ci, ci, ci. Ciekawe co powiedzą.
Wielokrotnie poszukiwany George Flintstone ponownie z organom ścigania. Policja w Los Santos oraz oddział Sandy Shores poszukuje starszego, powyżej sześćdziesięciu lat człowieka, siwa broda i siwe włosy. Można by było na nich postawić szklankę. Więcej w wiadomościach Los Santos w wydaniu późniejszym, ale najpierw chcielibyśmy jeszcze raz opowiedzieć o tej sytuacji. Starszy siwy pan, najprawdopodobniej wyposażony w Uzi, jest niezwykle niebezpiecznym gangsterem. Najprawdopodobniej ukrywa się gdzieś w górach i lasach, ale wszystkich, którzy znają jego lokalizację bądź samą osobę George'a Flintstona, prosimy o telefon na L S P D dziewięć jeden jeden.
Nic, pan odjeżdża stąd.
A odpowiem pan na pytanie?
Zjeżdżaj
Już spokojnie, ała!
O, o, strzelanina, ała!
Kurwa, ty jesteś zajebisty!
Na sygnałach, na sygnałach!
Dawaj! Dawaj, stary, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Kurwa mać! Jesteś mistrzem! Jesteś mistrzem, stary, jesteś mistrzem! Uciekaj! Wolno, wolno, wolno! Spokojnie, spokojnie! Nikt cię nie goni!
Dobra.
Nie będę jako farmę się strzelał. Tak, słucham?
Czekają.
Weź mi.
Mnie na autostradzie wysadził!
Kto cię wysadził na autostradzie, babciu?
No też subwoofer, babcia wsiadła z nim i mnie wy... wyjechał taserem!
Babciu, to trzeba było... O, ja mu oddam babciu, babcia się nie przyjmuje, zajebie.
Jesteś! Dawaj klawę!
Na
Subwoofera, je... Będzie się ponosił chuj po mieście, je... Przyciął fryzurkę i myśli, że kozak.
Babciu, jasny! Na paleto, na garaż paleto, babciu, dam ci, dam ci, babciu.
Ale przydała, my tu mamy jedno auto.
Co za troll.
Idziemy twoim?
To to jest kapela? Co to jest za shot?
A kto to jest kapela? To jest
A, taki jeden funkcjonariusz.
Okej,
To jest policjant.
Największy fan w tym mieście twój.
Co?
Nie
Okej.
No co za...
dziesięć siedemdziesiąt sześć
No ale fan.
Nie tego V G Z-a!
On lubi bardzo nazwisko Gersa.
Okej, dobra.
Co za...
Zapamiętam jakaś kreweta.
czterysta siedemdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt, dziesięć, dziewięćdziesiąt.
No co, to największa w tym mieście, no nie oszukujmy się.
No nie największa, ale
No jak nie, przecież od Mai dostał już trzydzieści pięć koszów.
Grzechu.
I dalej leci.
Nie, nie, dobra, V G Z... Wiesz co, V G Z? Ja ci przedstawiam plan na Pacyfik, na W L-owkę, a ty mi kosę w plecy wbijasz!
No to jest k***wa nie do przejścia,
Danych jeszcze.
Kuwali na kodeinie, aż miło.
Sultan czysty?
O.
Będzie, ale korweta tam jest.
Słyszę.
Wezmę, wezmę cię i po... biegnij na parking.
No zaraz. O nie.
Ej, masz auto, masz auto.
Co?
Twoje... Masz auto i uciekaj.
Ale to nie no, szkoda korwety, weź sobie ją jak chcesz, weź sobie ją. Ja pier... O, o, o. Do przedniej części apsów od strony wschodniej. Wyjeżdża przed apartamentami w stronę budowy i skręca na północ. Oj, Eagle down będzie. Ja położyłem rękę w złym miejscu! Ja pier... Eagle odpuszczamy na razie.
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podobało. Wypier... napastnik tu gdzieś. Poszły kur... gdzieś indziej. W L S P D, a co ty myślisz?
Pach. Pach. Lecimy. Pach.
Specjalnie dla ciebie, proszę bardzo.
O kur...
O,
Wyciągnął matę z... Jaka duża ta mata.
Wiesz, co jest pod tą matą?
Pitok?
Nie. Trasa na egzaminie na kategorię B. Chcesz to dotknij? Dotknij, złap tą matę, zobacz. Och, ty brutalu, ty. Eś!
Ale jaka kręcona ta trasa!
Eś, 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 eś.
Jaka kręcona! o Jezus. O, no To chyba będzie niezdany.
Starczy.